Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was piękną bajeczkę o pewnej dziewczynce Jadwisi i latającym dywanie. Pewnego dnia gospodyni kazała służącej wytrzepać dywan. Jadwisi już brakowało sił, a dywan nadal był brudny. Gospodyni wyjrzała przez okno i krzyknęła: Nie leń się! Łzy kapały dziewczynce jak grochy, aż jedna padła na dywan. Wtedy uniósł się w powietrze, a gdy Jadwisia usiadła na nim, zatoczył koło i poleciał. Kiedy kobierzec wylądował na dziedzińcu pałacu, wszyscy wiwatowali. Jadwisiu, jak to dobrze, że jesteś, ucieszyli się dworzanie. Goście czekają w sali balowej. Dziewczynka była oszołomiona bogactwem. Cudne stroje, klejnoty, muzyka, aż zakręciło się jej w głowie. Gdy bal się skończył, Jadwisia wsiadła na dywan i serdecznie żegnana przez wszystkich odleciała. Gdy weszła do domu, zastała rozgniewaną gospodynię. Ta kazała dziewczynce wytłumaczyć się, gdzie była, więc Jadwisia posłusznie opowiedziała całą historię. Kobieta powiedziała: Kłamiesz, pewnie zmyśliłaś tę historię, żeby nie doczekać kary. Ale ja to zaraz sprawdzę. Posypała dywan popiołem i zaczęła sama go trzepać. Dywan ani drgnął. Kobieta złapała więc dziewczynkę za rękę i zamachnęła się trzepaczką. Jadwisia zalała się łzami, a jedna z nich padła na dywan. W tym momencie spłynął on pod nogi dziewczynki. Gdy usiadła na nim, zatoczył koło nad podwórkiem i poleciał. I chociaż niesłusznie oskarżyła Jadwisię o kłamstwo, myślała, że dziewczynka wróci. Jednak nie doczekała się jej powrotu, więc musiała wszystko robić sama, bo nikt już nie chciał u niej pracować. Dopiero się przekonała, jak bardzo Jadwisia była pomocna. Dziewczynka zaś miała dość złego traktowania, więc została w niezwykłym pałacu, gdzie każdy miał dla niej dobre słowo i cieszył się z jej przybycia. Dziękuję. Do widzenia.